Tak, owszem, dzisiaj wreszcie to recenzuję. Tak w ogóle to siema, to ja Ninjaman i otwieramy dzisiaj saszetkę Lego D C Minifigures. Mam podejrzenia, co jest w tej saszetce, bo to jest opening w ciemno. I mam już nowy katalog. I tutaj już pozaznaczyłem sobie figurki, jakie chcę. No i mam podejrzenia, co jest w środku. I bez zbędnego przedłużania możemy to w sumie jedną tą saszetkę otworzyć już. Tutaj sobie trząsę trochę, żeby jakieś pelerynki czasem nie uciąć. Więc tniemy. I co w środku? Tego jeszcze, słuchajcie, nie wiem. Zaraz się dowiem. Yy, trochę mi tutaj ta brzydko saszetka się ucięła. Nie wiem, co tam jeszcze nadal. Mówię poważnie, nie zauważyłam. Możecie mi tam wierzyć na słówko. Mój piesek też się przypałętał. Mm. Obecnijmy sobie to, bo może instrukcja składania będzie potrzebna, jak będą jakieś gorsze problemy. Ja tam nic nie wiem. Więc otwórzmy. Tutaj są wszystkie pozaznaczane numerki. I co mamy w środku? Otóż... O Jezus Maria, jaki farcio. Ja. To trzeba mieć farta w, na openingu w ciemno. Ja. Ale fart. Ale fart. Lol. To się nazywa fart. Patrzcie, wszystko ponadrukowane, pięknie, pazury są. Ogon też nadrukowany, tutaj wszystko. Nogi po bokach, ale... Konkretnie bohater, którego dzisiaj zdobyliśmy, to jest Cheetah. Tak ogólnie. Domyśliliście się może. Jedna twarz taka, no taka uśmiechnięta, a tutaj taka już zdenerwowana. Jezus Maria, jakie to też ładne na tą głowę wszystko nadrukowane z tyłu, przodu, ja. Także dostajemy taki fajny woreczek. Zapiszę, że hajsik, hajsiwo. A teraz zasygam drobny minus i dać tutaj tą drugą twarz, ale chyba jakbym dał tą uśmiechniętą, znaczy tą wściekłą, to no. I także fajna tutaj rzecz. Mamy takiego pina. Wpinamy takiego pina, nowy element. I nasza tutaj Cheetah może pozować.
Jakby coś tam uciekało. Ale dobry opening. I dostajemy ten fajny element na zapasie. Kurde, powiem wam, nie myślałem, że będzie ta figurka akurat, ale farcik się stał. Farcik się stał. Chciałem już tą figurkę skreślić, że będzie. Znaczy, że nie będzie. No, a tutaj się trafiła. Serio fajna, fajna figurka, te centki i w ogóle. No. Muszę przyznać, że to bardzo krótki odcinek, no bo taka jedna saszetka, ja to nagrywam na szybko. Już, już są ferie, więc trochę mam na głowie. Jakieś tam sprzątanko trzeba zrobić, póki jest sobota. Dobra, życzę wam udanych ferii i życzę wam miłego dnia. I dobrych dropów jak ten. Na razie.